Dzisiaj ogarniamy Krzysztofa. Pierwsza osoba z projektu Nagaba ogarnia Polskę. Zaraz do niego zadzwonimy i zobaczymy, jaka będzie jego reakcja na wygraną. Chodźcie ze mną.
Tak, słucham?
A witam serdecznie, Krystian Nagaba z tej strony, z Ośrodka Leczenia Uzależnień MyWay. Czy ja mam przyjemność z Krzysztofem rozmawiać?
Tak, tak, tak. Tak, Krzysztof z tej strony.
Krzysztofie, mam dla Ciebie bardzo fajną wiadomość, ponieważ zostałeś wybrany i wygrałeś pobyt u nas w ośrodku za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli będziemy Cię leczyć, będziemy Cię prowadzić. E, I chciałem Ci powiedzieć, żebyś się pakował i jutro będę po Ciebie i mam nadzieję, że jesteś z tego bardzo zadowolony i szczęśliwy.
Dobra. Nie, no naprawdę, jestem mile zaskoczony, aż naprawdę nie ten, nie mogę uwierzyć, ale będę przygotowany także jutro, także spokojnie.
Super. Super. Jutro jestem po Ciebie i mam nadzieję, że będziesz już gotowy i zwarty do trzeźwego życia. Jedziemy, jedziemy po Krzysztofa, koło pięćdziesiątki, uzależniony od alkoholu. Dzwoniłem, więc otworzę nam może drzwi, będziemy nagrywać, zobaczymy. Mam nadzieję, że jest w domu i czeka i będzie trzeźwy. Ogarniamy dzisiaj Krzysztofa. Już dojeżdżamy, jesteśmy w Toruniu. Za, za dziesięć minut odbieramy. Witam jeszcze raz, gratulacje.
Hej, dziękuję.
No. Pakuj się i jedziemy.
Dobra.
Jak się nazywasz?
Krzysztof z Torunia.
Krzysztof z Torunia. Ile masz lat, Krzysztofie?
pięćdziesiąt jeden.
Powiedz mi jedno, co tam u Ciebie się dzieje, co to, coś, co, jaka to jest używka?
No używka to jest alkohol, tak no od siedmiu lat, także już sobie ten, z tym totalnie nie radzę po prostu i tak dlatego nie,
Okej. Mhm. Ale od siedmiu lat już tak intensywnie?
tak intensywnie no już no, także to tak niestety tak się zadziało po, po śmierci.
Okej, okej. Mo- Jakie, jakie ilości dziennie piłeś? Przez ostatnie tam kilka miesięcy?
No to tam ostatnio to tak tam no do, do pół na pół litra na, na dzień.
No to jest, jest już.
Widzę, że już jest poważny problem i niestety ten, muszę się zabrać za to.
Dobrze.
Zaniedbywałem pracę, także nie.
Okej. Mhm.
Yy, miałem swoją firmę, to wszystko jakby też tam tak upadło i, i tak się stało, że niestety jestem tu, gdzie jestem.
Czyli, że ten...
I zdrowie też właśnie siadło i coraz gorzej jakby.
Jesteś w takim programie Nagaba ogarnia Polskę i no za kwotę taką symboliczną tylko i wyłącznie jedzie do naszego ośrodka. Co zrobiłeś, żeby po prostu jechać z nami dzisiaj?
No obserwowałem na, na Facebooku i tam no widziałem, że, że jest, jest możliwość złożenia y, swojej y, kandydatury jakby, że do, do tego projektu i złożyłem w nocy tam siedząc, pijąc i wziąłem, na, napisałem jakby to podanie, wypełniłem.
Okej. Czyli pijąc alkohol wypełniłeś, e, wypełniłeś ankietę.
Tak, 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 no. I tak, tak to wyglądało właśnie w środku nocy i tak Tak to no, się zdarzyło, że, że się udało.
Okej. Gdyby nie to, że, że podjąłeś taką decyzję, że wypełniłeś tylko i wyłącznie ankietę, to dzisiaj byś nie jechał. Gratulacje jeszcze raz w ogóle tej wygranej i jestem przekonany, że to będzie najlepsza ankieta w, wypełniona w Twoim życiu.
Dziękuję, no. To tak, tak, tak.
<laughs> Czego się spodziewasz? Jakie są uczucia teraz związane z tym?
No, no nie, no zapewne, no, no bo to jest pierwsza terapia, nie?
Boisz się trochę, niepewnie czujesz się? Okej.
Nigdy nie byłem w takim ośrodku i nie, to, to też, no jadę jakby z dobrym nastawieniem, nie? Tak już powiem, nie?
Super.
Bo no, sam, sam już podjąłem taki wybór i już widziałem, że sobie nie radzę, także
A to jest podstawa. No Krzychu, powiem Ci szczerze, osiemdziesiąt, Krzychu, osiemdziesiąt procent naszego efektu wyjścia z uzależnienia to jest nasza głowa.
jo,
dwadzieścia procent to są te dodatki, czyli, na, czyli otoczenie, kwestia terapii, kwestia ludzi, terapeutów, a tak w większości to jest tylko i wyłącznie nasza inicjatywa.
rozumiem.
U Ciebie fajnie to jest to i ja zauważyłem tak na po pierwszych naszych rozmowach, że masz tą motywację i to mi się bardzo podoba, bo na tym można tworzyć jakoś trzeźwe życie, nie?
Okej. Okay. Mhm.
O, więc tak wygląda. Dojeżdżamy z trzech stron, pięknie lasem otoczony.
Piłem oczywiście okazjonalnie, gdzieś tam przy imprezach tam rodzinnych, różnych takich spotkaniach.
Mhm. Mhm.
No ale tak konkretnie to zaczęło się od siedmiu lat. Po śmierci rodziców.
Okej.
Rodzice umarli, mama i tata w przeciągu pół roku i mieszkałem z nimi po prostu i był taki bardzo trudny, ciężki okres i tak zacząłem wtedy więcej, nie?
Mhm. Du- mhm.
Większej ilości alkoholu spożywać.
Czy uważasz, że jesteś alkoholikiem?
No uważam, że tak.
Mhm.
Tu już nie radziłem sobie sam, nie? I nie, nie ma tu już o czym mówić.
Mhm. A...
Miałem też firmę, którą też tam rozwijałem w pierwszym roku.
Mhm.
Wszystko było dobrze, później jakby były gorsze kontrakty i też zatrudniłem człowieka, piłem coraz więcej ze względu na jakiś tam stres, problemy w firmie i tak to się pogłębiało i widziałem, że to już nie idzie w złym kierunku, no.
Mhm. Okej. Czyli znowu ucieczka.
Było coraz mniej tych zamówień i nie, i problemy były jakby też, nie, po drodze finansowe, no bo też dokładałem jakieś pieniądze, które miałem, nie, także żeby to, bo liczyłem na to, że to jakby się jeszcze rozwinie i tam uda się dalej działać, bo to też był ten okres kowida, nie, taki trudny i, i niestety, ale ten alkohol był silniejszy, tak.
Mhm. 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 Okej. Okej. I kiedy się obudziłeś? Że o kurde, to nie tędy droga, to nie jest tak.
No to tak dosłownie to już tak zauważyłem od, od dwóch miesięcy, że już jest, nie? Że już to już jest ostateczność, bo już codziennie piłem i
Mhm. Mhm. I jakiej ilości codziennie?
to tak już pół litra, nie?
Pół litra dziennie.
Alkoholu, wódki, no.
Myślisz, że alkohol wpłynął na twoje zdrowie?
No tak jak lekarze, którzy tam akurat ten mnie prowadzą, to mówią, że jak najbardziej mam tam nadciśnienie, problemy z uchyłkami jelita grubego, to też w ogóle jest to bardzo poważna choroba, także dwa razy nawet wylądowałem w szpitalu w takim stanie, nie, krytycznym na te uchyłki.
Mhm. Mhm. Okej. No, też się bierze. Mhm. Wow, okej. Mhm. A powiedz mi, kiedy ostatni raz byłeś cztery dni trzeźwy?
Jest mi ciężko jakby sobie nawet przypomnieć, nie, kiedy to miało miejsce, bo to...
Mhm. A jak się czujesz teraz po odstawieniu alkoholu?
No nie, no wewnętrznie jakieś takie tam mam jakby, nie, takie niepokój jakiś, nie?
Niepokój? Mhm.
Ale generalnie no to ten, to nie mam jakby takich większych problemów.
Nie ma źle. A czego się obawiasz najbardziej na tą chwilę obecną?
No teraz to, to się obawiam, no tylko ewentualnie tego, no, że, żeby po prostu no, nie pić, nie, że jak wyjdę z, w ogóle, no, że, że chcę to wszystko przepracować, nie, żeby sobie dać pomóc i żeby przestać w ogóle pić, nie, alkohol.
Czyli obawiasz się tego wyjścia. Okej, okej. No. No. Jesteś, jesteś w programie Nagaba ogarnia Polskę, więc tutaj nie zostawiamy Cię po ośrodku i będziemy kontynuować, pokazywać, jak to wszystko funkcjonuje i wygląda.
Mhm. Rozumiem.
Więc ja mam taką nadzieję i uważam, że jesteśmy w stanie to zrobić. Jeżeli oczywiście Ty będziesz się najbardziej starał, bo to jest Twoje życie, a nie moje, ale ja dam z siebie naprawdę dużo, żeby Ci pomóc i mam nadzieję, że będzie dobrze.
Naturalnie. Okej.
Bardzo fajnie, że przyjechałeś do nas i fajnie, że walczysz, fajnie, że trzymamy tą motywację. No ale to jest dopiero początek, więc masz prawo się czuć źle.
Tak.
Przecież Krzysztofie, przez ostatnie dwa lata prawie piłeś codziennie, więc masz prawo coś odczuwać, niepokój, lęk, dyskomfort.
Rozumiem, rozumiem.
Powiedz mi, jakie Twoje są pierwsze wrażenia po tych dwóch dniach, trzech prawie w ośrodku?
No powiem, że y, y, bardzo dużo daje ta grupa, która jest, gdzie, gdzie też mamy te zajęcia. Uważam, że no, jest, są, jest bardzo dobra atmosfera, przyjazna, taka przyjacielska i, i tak można powiedzieć, że bardzo się czuję dobrze.
Mhm. Czyli czujesz się bezpiecznie i dobrze. Super, super.
No. Jeżeli chodzi o y, pomieszczenia, które są też dostosowane dla nas, nie, do mieszkania, komfort, komfort przebywania i komfort tam jakby też pracy tam generalnie z tą grupą, nie, gdzie, gdzie pracujemy w tym ośrodku, także
Mhm. Czyli komfort, komfort, okej. Mhm. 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 Jak oceniasz styl przekazywania wiedzy w, w ośrodku i tą formę?
no jest to tak bardzo jasno, przejrzyście przekazywane, jakby są informacje.
Mhm.
Mamy oczywiście też materiały odpowiednie do tego, żeby też korzystać w trakcie też tych zajęć.
Mhm.
Także jest to, jest to bardzo taka swobodna forma rozmowy i, i, i komunikacji, także jest, jest nie, naturalnie nie, nie, to jest takie bardzo no, swobodne, taki komfort psychiczny.
Czyli nie czujesz żadnej presji, stresu? Okej. Bo...
Nie?
Jak się odnajdujesz w ośrodku?
Po przyjeździe oczywiście no, byłem taki przybity, dobity, tylko spałem w przerwach, no, jak tylko miałem czas wolny, to spałem, miałem jakby takie załamanie.
Mhm.
Sam nie wiedziałem, z czego to się bierze. Także nawet miałem taką ochotę w pierwszym tygodniu, żeby opuścić ośrodek.
Okej, czyli miałeś...
Nawet, nawet do tego stopnia.
Mhm. To co?
Czułem się tak, jakbym był w zamknięciu, że po prostu źle to na mnie wpływa i tęskniłem też za bliskimi.
Mhm. Jak myślisz, to, z jakiego powodu takie myśli są?
Dlatego, że była moja taka niepewność, co będzie dalej i strach przed tym wszystkim, co tu może się dziać i tak to odczuwałem.
Mo- a mogła to, <clears throat> mogła to być sytuacja taka, że pierwszy raz od dłuższego czasu odstawiłeś alkohol i miałeś normalne, prawdziwe, zwykłe głody alkoholowe.
No w trakcie terapii dowiedziałem się właśnie też o tych mechanizmach, które akurat działają tu, nie?
Mhm. Dosłownie. Mhm. Okej, a jak drugi tydzień?
U nas. No drugi tydzień ten, powiem, że naprawdę jest poprawa, dużo, dużo lepiej się czuję, mam energię do, do życia. Teraz jest naprawdę super, się czuję, wstaję po siedmiu ośmiu godzinach snu.
Czyli normalnie wrócił sen?
Normalnie funkcjonuję, nie chodzę już na przerwach spać.
Mhm. Mhm.
Odzyskałem jakby siły takie, nie, w sobie i chęć, chęć, chęć do życia też.
Mhm.
No.
A jak się odnajdujesz w ośrodku? Jak ludzie, jak to otoczenie, jak to wpływa?
Atmosfera jest bardzo rodzinna.
Mhm.
Zostałem tak sympatycznie też przyjęty. Jesteśmy zżyci w tej grupie tu terapeutycznej, gdzie, gdzie pracujemy.
Super.
Mogę powiedzieć, że czuję się, się tak bezpiecznie i bardzo dobrze na ten czas. Bo wiele też mam informacji tu z, z całej tej terapii, gdzie, gdzie mamy bardzo dużo materiału, który, który jest bardzo, bardzo dla nas taki wartościowy.
Mhm. Mhm.
Yy, oczywiście te mechanizmy yy, jakby poznajemy, nie? Wiemy dużo więcej, także to, to też myślę, że dużo tu, tu, tu dużo bardzo wpływa, nie?
Mhm. Tak. Wiedza.
Na nas. No.
Twoja świadomość o chorobie, edukacja. Więc tutaj, <clears throat> czyli można powiedzieć, że w ośrodku dostajesz odpowiednią wiedzę, możliwości, narzędzia, przyjaciół, wszystko, co potrzebne jest, żeby trzeźwieć, prawda?
Tak, dokładnie. No.
Czy przez ten okres, co tu jesteś, miałeś jakieś myśli o alkoholu, głody, takie większe?
Raz miałem, ale to było pod koniec pierwszego tygodnia, miałem sen, taki alkohol mi się pojawił na stole, w jakimś pomieszczeniu, którego oczywiście tam nie znam, nikogo nie było przy tym stole, tylko tak jakbym wszedł do pokoju i stały na kwadratowym stole dwie butelki wódki. Obawiałem się, że będzie gorzej, że będę bardzo źle się czuł i przez jakiś dłuższy okres czasu, że będę miał chęć napicia się i że, że, że będę, no, że będę jakby się bardzo źle z tym czuł, ale jestem bardzo w ogóle zdziwiony, że będąc tu w ośrodku nie miałem ani razu chęci się napić jakiegoś alkoholu.
Mhm. Nie dasz rady. Mhm. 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 Nie jesteś pierwszą osobą, która to mówi. To ja chcę właśnie przekazać innym, że często myślimy, że zatrzymanie się i Wyjście w tej pierwszej fazie uzależnienia, tej takiej, takiej detoksykacji, tej pierwszej trzeźwości, no jest bardzo ciężkie i niemożliwe do zrealizowania. Ja tak samo miałem jako osoba uzależniona, ale naprawdę pozytywnie się rozczarowałem pod tym względem, że nie było tak źle. Naprawdę nie było źle, ale na taki stan wpływa nasze otoczenie. Czyli tak jak Ty mówiłeś, grupa, ośrodek, fajna energia. Czy jest coś, co sobie uświadomiłeś przez ten czas w trzeźwości?
Że wiele więcej dostrzegam szczegółów. Inne mam jakby też przemyślenia, myślenie takie jakby i pewne analizy, nie?
Mhm. Jeździć do, tak, jeździć do swojej narzeczonej i jak widzisz ten, teraz ten, ten, ten związek, jak ona odbiera Ciebie, też jest bardzo istotne.
Które tam zachodzą. Nie, no odbieram je bardzo pozytywnie, też pyta, jak tu jakby przebiega ta terapia, nie?
Okej.
Także ją to bardzo interesuje. Nawet sama stwierdziła, że całkowicie inaczej ja rozmawiam już teraz i, i to widać, nie? Że, że są takie zmiany, nie?
Wow, super. Mhm.
Zachodzą we mnie.
Mhm.
Nawet dotychczas nie lubiłem chodzić na spacery, ale będąc u niej po obiedzie mówi, że może byśmy się przeszli na spacer. Poszedłem się przejść i, i powiem, że no, tak jak nigdy nie lubiłem, to po, po powrocie no, stwierdziłem, że jest to coś, co po prostu jest coś przyjemnego, nie?
Mhm.
Dla mnie i sam byłem zaskoczony, nie?
Krzysztofie, co byś powiedział dzisiaj osobom, które chcą poradzić sobie z alkoholizmem?
No, nie powinny się na pewno bać, żeby poprosić o pomoc.
Mhm. Mhm.
Może kogoś bliskiego z rodziny, znajomych, przyjaciół. No, akurat w moim wypadku ja sam podjąłem taką decyzję, że poszukałem akurat ośrodka i, i zgłosiłem się na to, na to leczenie.
Mhm.
Także to jest bardzo ważne, zrobić ten pierwszy krok i nie bać się, żeby po prostu dać, dać sobie pomóc. To jest bardzo ważne i istotne.
Mhm. Czy czujesz tak, że to jest ten moment, że, chce, że będziesz trzeźwy, że dasz z siebie wszystko?
Nie no, moja motywacja jest maksymalna, bo, bo gdyby jej nie było, to bym wyszedł z tego ośrodka już w pierwszym tygodniu, bym go opuścił, a jednak się przekonałem, że, że tu dostanę tą pomoc i, i, i dostanę te, te różne informacje i będę mocniejszy, nie?
Mhm. Mhm.
Po, po całej tej terapii.
Jesteś pierwszą osobą, która skończyła program Nagaba ogarnia Polskę. Mam nadzieję, i nie ostatnią, mam nadzieję, że po latach powiesz mi coś jednego. Krystian, Nagaba, ogarnęłeś mnie, dziękuję Ci za wszystko. Wiesz, co robisz, dostajesz to, co trzeba, nie przestajemy kontaktu, będziesz dalej w My Way, będziesz dalej funkcjonował, będziesz dalej w społeczności. Uratują Ci życie i powiesz mi kiedyś, tak naprawdę, Nagaba, ogarnęłeś mnie.
Jasne.
Jak się czujesz po, po całej terapii?
No, czuję się bardzo dobrze, tylko no, nawet tak dobrze, że nie chce mi się stąd wyjeżdżać. Jest tak miła atmosfera. Jest grupa, grupa też, jakby jestem, jestem z nią bardzo zżyty.
Zostajesz tu.
Jest bardzo fajna, otwarta i jakby no,
Będę tęsknił.
A ja nie. I dziękuję. <laughs> Żartuję oczywiście. Dzięki bardzo, oklaski.